E podręczniki kropka p l. Witamy w szkole przyszłości. Tu nauka jest przygodą, wirtualną podróżą w czasie i przestrzeni. Nawet matma może być łatwa. Interaktywne ćwiczenia, gry, filmy, eksperymenty. I zawsze pod ręką. Na komputerze, tablecie, smartfonie. Dla wszystkich. Nigdy wcześniej fizyka nie była tak ciekawa, chemia prosta, a historia wciągająca. Przekonajmy się. Rzut oka z e-podręcznikiem do historii dla czwartej klasy na to, jak żyło się w nieprzyzwoicie bogatym mieście Babilon w Mezopotamii. Dwa kliknięcia i czeka już jeden z siedmiu cudów starożytnego świata, czyli wiszące ogrody Semiramidy oraz piękna Brama Isztar. Potem szybki wypad do Rzymu, ale tego starożytnego. Wirtualny spacer pomoże w mig poznać osiągnięcia imperium. Jeszcze lekko uchylamy drzwi gnieźnieńskie i już znamy ich tajemnice. Może i wyglądają trochę jak wielki komiks o początkach państwa polskiego, ale to arcydzieło sztuki romańskiej. Nie tylko odkrywcy starożytnych tajemnic znajdą w e-podręcznikach coś dla siebie. Czy hasła prędkość, przyspieszenie, droga lub ruch jednostajny coś ci mówią? Z pomocą przychodzi symulator wyścigów samochodowych, prosto z e-podręcznika do fizyki. Aż chce się siąść za kierownicą. Ty prowadzisz, a specjalny generator wykresów od razu wszystko ilustruje. A może chcemy poczuć trochę chemii? Czemu nie? Multimedialna tablica Mendelejewa wszystko rozjaśni i podpowie, do czego używany jest taki, dajmy na to, prazeodym. Nowoczesne wizualizacje, rekonstrukcje, modele trzy D. Bezpłatne e podręczniki kropka p l. Wejdź na stronę, baw się i ucz.